Rozdział czwarty. Rozmieszczenie wojsk. Sun Tzu rzekł: Starożytni mistrzowie sztuki wojennej najpierw stawali się niezwyciężeni, a następnie wyczekiwali na dogodny moment, by podbić wroga. Niezwyciężoność leży w naszej gestii, a podatność na porażkę w gestii przeciwnika. A zatem biegli w sztuce wojennej mogą uczynić siebie niezwyciężonymi, ale nie zawsze mogą sprawić, by wróg dał się podbić. Mówi się wówczas, że można zgłębić strategię podboju wroga, ale nie sposób jej jeszcze zastosować. Kto nie potrafi odnieść zwycięstwa, przyjmuje pozycję obronną. Kto potrafi zwyciężyć, atakuje. W takiej sytuacji, gdy zakładamy przyjęcie pozycji obronnej, wystarczy nam tylko siła. Jednak w działaniach ofensywnych siła to za mało. Kto specjalizuje się w obronie, okopuje się w najgłębszych otchłaniach ziemi. Kto specjalizuje się w ataku, schodzi z największych wyżyn nieba. Ci zatem mogą przetrwać i osiągnąć pełne zwycięstwo. Przewidywanie zwycięstwa, które może przewidzieć każdy, nie jest szczytem doskonałości. Odnoszenie z trudem zwycięstw, za które będą cię wychwalać wszyscy pod niebem, nie jest szczytem doskonałości. Udźwignięcia kosmyka zajęczego futra nie można uznać za przejaw wielkiej siły. O tym, kto widzi słońce i księżyc, nie można powiedzieć, że ma dobry wzrok. Do usłyszenia grzmotu burzy nie jest potrzebny doskonały słuch. Ci, których w starożytności uważano za biegłych w sztuce wojny, podbijali tych, których łatwo było zwyciężyć. Takie zwycięstwa nie świadczyły o tym, że biegli w sztuce wojny zasłynęli mądrymi lub odważnymi osiągnięciami. Ich zwycięstwa były wolne od błędów. A kto jest wolny od błędów, kieruje swoje wojska ku pewnym zwycięstwom, pokonując tych, którzy już są na przegranej pozycji.
A zatem biegły w sztuce wojennej zajmuje najpierw pozycję, na której nie może być pokonany, a przy tym nie traci możliwości pokonania wroga. Z tego powodu armia triumfująca najpierw określa warunki zwycięstwa, a dopiero potem podejmuje działania prowadzące do bitwy. Armia pokonana najpierw staje do walki, a potem szuka zwycięstwa. Kto jest biegły w dowodzeniu wojskiem, pielęgnuje Dao i przestrzega praw, a dzięki temu ma wpływ na to, kto zwycięża, a kto przegrywa. Metody wojenne są następujące. Pierwsza to pomiar odległości. Druga to ocena wojsk. Trzecia to określenie liczebności armii. Czwarta to względne oszacowanie sił. A piąta to zwycięstwo. Ukształtowanie terenu jest przyczynkiem do pomiaru odległości. Pomiar odległości wiąże się z oceną wojsk. Ocena wojsk to wstęp do określenia ich liczebności. Określenie liczebności pozwala na dokonanie bilansu sił. Znajomość bilansu sił armii to początek zwycięstwa. A zatem zwycięska armia jest jak tona porównana z uncją, a armia przegrana jak uncja porównana z toną. Walka zwycięskiej armii przypomina nagłe wypuszczenie spiętrzonej wody do głębokiego wąwozu. Oto strategiczne dysponowanie siłami. Komentarz. Rozdział ten rozwija koncepcję podejmowania walki tylko wtedy, gdy zwycięstwo jest pewne. A gdy zwycięstwa nie da się przewidzieć, Sun Tzu zaleca zachowanie silnej pozycji obronnej. Do zguby prowadzi armię nie tylko dezorientacja i zwątpienie, ale także niemądre ryzyko i brawura. Niejednokrotnie w dziejach silna pozycja obronna okazywała się dobrym punktem wyjścia do ataku, ponieważ zmusza wroga do podejmowania walki ze zwartymi szykami wojsk na terenie tak starannie dobranym, aby jego ukształtowanie w naturalny sposób zwiększało przewagę obrońców. Sun Tzu twierdzi więc, gdy zakładamy przyjęcie pozycji obronnej, wystarczy nam siła.
Dla kontrastu atakowanie silniejszego wroga, stawianie czoła przeważającym siłom przeciwnika bez wnikliwych planów taktycznych może się zakończyć tylko klęską. Kiedy generał już upewnił się, że jego armia nie zostanie rozgromiona, powinien tak manipulować wrogiem, aby stworzyć i natychmiast wykorzystać warunki niezbędne do odniesienia łatwego zwycięstwa. Gdy wróg jest zdezorganizowany i osłabiony, nawet jeśli wygląda groźnie, staje się łatwą ofiarą. Jednak zwyczajny człowiek odbiera błyskawiczne zwycięstwo jako szybkie pokonanie słabej armii i dlatego uważa je za łatwe, a nie sprytne. Płynie z tego jasna lekcja, że bez względu na to, czy dotyczy to pola bitwy, czy innej sfery życia, trzeba poderwać siły w odpowiednim momencie, nie tylko wyczekanym, ale także w rozmyślny sposób wcześniej sprowokowanym. Ponadto w rozdziale tym Sun Tzu wprowadza koncepcję odpowiedniego poziomu sił i dostosowywania ich wielkości do danej misji i terenu. Chociaż nie ma o tym bezpośrednio mowy, autorzy starożytnych tekstów wojskowych zdawali sobie sprawę, że zbyt duża armia utrudnia elastyczność działań, natomiast zbyt mała liczba wojsk po prostu naraża się na rozbicie na otwartym terenie. Podobnie wyznaczenie do zadania zbyt wielu ludzi, czy to w planistyce, handlu, czy pracy fizycznej, powoduje tarcia i utrudnia podejmowanie decyzji. Natomiast wyznaczenie za małej liczby ludzi może spowodować, że będzie ona niewystarczająca do sprostania wyzwaniom. Prawidłowe oszacowanie potrzeb pozwala określić, ilu ludzi będzie potrzebnych do odniesienia zwycięstwa. Jednak jeszcze ważniejsze jest wprowadzenie takich środków zarządzania i kontroli, aby w pełni wykorzystać potencjał armii i ukształtowanie terenu, czyli po prostu przytłoczyć wroga strategiczną siłą. Koncepcja ta, w pełni omówiona w następnych rozdziałach, łączy czystą siłę z siłą pozycyjną i innymi rodzajami przewagi w taki sposób, aby wróg nie mógł uciec przed czekającym go losem.